Oto czterdzieści dziewięć ciekawostek o Łotwie. Łotwa odzyskała niepodległość dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku po rozpadzie Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Stolica Łotwy, Ryga, jest największym miastem w regionie bałtyckim. Ryga posiada największą kolekcję architektury secesyjnej na świecie. Łotwa ma ponad dwanaście tysięcy rzek i trzy tysiące jezior. Oficjalnym językiem Łotwy jest język łotewski, który należy do grupy języków bałtyckich. Język łotewski jest jednym z najstarszych języków indoeuropejskich w Europie. Łotwa wstąpiła do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku. Od pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku walutą Łotwy jest euro. Łotwa posiada linię brzegową o długości prawie pięciuset kilometrów wzdłuż Morza Bałtyckiego. Kultura śpiewu chóralnego jest bardzo silna na Łotwie. Festiwal Pieśni i Tańca Łotewskiego jest organizowany co pięć lat i wpisany na listę Światowego Dziedzictwa Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw oświaty, nauki i kultury. W Łotwie rośnie najwięcej lasów spośród wszystkich krajów bałtyckich. Lasy zajmują ponad połowę powierzchni kraju. Najwyższym punktem Łotwy jest wzgórze Gaiziņkalns, mające trzysta jedenaście metrów wysokości. Łotwa ma bogate tradycje bursztynnicze, bursztyn bałtycki jest znany na całym świecie. Symbol narodowy Łotwy to trójząb, godło zwane Brīvības piemineklis, czyli pomnik wolności w Rydze. Łotewskie wybrzeże słynie z pięknych, piaszczystych plaż, z których najpopularniejsza to plaża w Jurmale. Jurmała jest znanym nadmorskim kurortem, przyciągającym turystów swoimi sanatoriami i uzdrowiskami. Łotwa jest jednym z najmniej zaludnionych krajów Unii Europejskiej. W Łotwie znajduje się Pałac Rundale, uważany za perłę architektury barokowej i rokokowej. Narodowym drzewem Łotwy jest brzoza, a kwiatem margaretka. Największą wyspą Łotwy jest wyspa Daugavgriva. Najdłuższą rzeką przepływającą przez Łotwę jest Dźwina Zachodnia, która mierzy ponad tysiąc kilometrów. Łotwa ma jedną z najstarszych flag na świecie, czerwono-białą, której wzór pochodzi z trzynastego wieku. W Rydze znajduje się Biblioteka Narodowa Łotwy, znana również jako Zamek Światła. Łotewski alfabet zawiera trzydzieści trzy litery. Łotwa posiada cztery parki narodowe, w tym Gaujas, który jest najstarszym parkiem narodowym w kraju. W łotewskiej mitologii ważną rolę odgrywają postacie bogów natury, takich jak Dievs czy Laima. Tradycyjnym łotewskim daniem jest skabeł zupa, zupa szczawiowa. Łotysze obchodzą ja i święto przesilenia letniego, podczas którego odbywają się ogniska, śpiewy i tańce.
W Łotwie popularne są również tradycje rzemieślnicze, takie jak wytwarzanie ceramiki i wyroby z lnu. Największym jeziorem w kraju jest jezioro Lubans. Ryga była europejską stolicą kultury w dwa tysiące czternastym roku. Łotwa przystąpiła do Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego w dwa tysiące czwartym roku. Łotewski zamek w Turaidzie jest jednym z najlepiej zachowanych średniowiecznych zamków w krajach bałtyckich. W Łotwie mieszka znaczna mniejszość rosyjskojęzyczna, stanowiąca około dwudziestu pięciu procent populacji. Łotwa jest znana z wysokiej jakości produktów mlecznych i wyrobów rzemieślniczych. Rzemiosło tkackie i hafti stanowią ważny element łotewskiej kultury ludowej. Rzeźba Trzech Braci w Rydze to najstarsze zachowane domy mieszkalne w mieście, pochodzące z piętnastego wieku. Łotwa była gospodarzem Mistrzostw Świata w hokeju na lodzie w dwa tysiące szóstym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Hokej na lodzie jest najpopularniejszym sportem na Łotwie. W Parku Narodowym Kemeri można zobaczyć unikalne torfowiska, źródła mineralne i różnorodną faunę. Łotewskie piwo i sery są uważane za jedne z najlepszych w regionie bałtyckim. W Wilkiele znajduje się jeden z największych skansenów w Europie, łotewski skansen etnograficzny. Łotwa posiada unikalne wydmy szare, które są pod ochroną jako element dziedzictwa przyrodniczego. Łotewskie wyroby z drewna, zwłaszcza w produkcji mebli, cieszą się międzynarodowym uznaniem. W Rydze znajduje się słynna wieża prochowa, która jest częścią średniowiecznych fortyfikacji miasta. Festiwal Światła Staro Rige to coroczne wydarzenie artystyczne oświetlające historyczne budynki stolicy. Łotysze obchodzą Dzień Niepodległości osiemnastego listopada, upamiętniając ogłoszenie niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. W Daugavpils znajduje się jedyna w krajach bałtyckich galeria poświęcona Markowi Rawkowu, światowej sławy artyście. Łotwa jest krajem o niezwykle bogatej kulturze, w której tradycje, natura i nowoczesność współistnieją w harmonii.